Siemaneczko, siemaneczko, widzicie tam to autko? Tamtego dziada jakiś Dodge to jest albo coś. Swoją drogą jest bardzo mgliście. Ja sobie jadę grzecznie, jak widzicie, prawym pasem. E, bo nie chcę tutaj się, wiecie, jest mgła, a w ogóle tutaj w Ameryce jeżdżę bardzo grzecznie, nie chcę się narażać na kontakt z e, policjantami, e, bo i po co mi to jakieś mandaty i to później wchodzi na rekord, e, na ubezpieczenie samochodu i tak dalej. E, nie chcę, więc oni niech sobie jeżdżą lewym pasem, niech się śpieszą, ale patrzę, co, coś mnie tutaj e, w lusterku dusi, nie? Siedzi kurna dziad e, na tym i mnie ciśnie, bo lewy jest zajęty, to on sobie wymyślił, że mnie będzie cisnął e, e, na, na prawym pasie, żeby... I tak patrzę, że w zderzak, w zderzak dosłownie. A we mnie siedzi taki kurna diabeł jakiś wredny i tak myślę, kurna, no zaraz go zahamuję, zaraz kurna wcisnę hamulec, nie? Naprawdę, o, tu następny jakiś wariat, on będzie teraz tutaj wyprzedzał na tym, na lewym, bo jemu się śpieszy, nie? I ja se jadę.
Za ćwierć mili zjedź w prawo.
I ja se jadę tutaj grzecznie prawym pasem, nikomu nie przeszkadzam, a ten tym plaskaczem, tym F sto pięćdziesiąt tutaj będzie mi się rządził, nie? Co za kurwa naród. O, przepraszam. Przepraszam, nie było tego, tem- nie było tematu.
Zjedź w prawo.
Chciałem wam się serdecznie przywitać z mglistej Ameryki. Kolejny dzień w raju. Wczorajszy dzień był dniem wolnym.
Za ćwierć mili skręć w lewo.
O, następny. Następny, patrz ta. I on mnie będzie tu pośpieszał, nie? Obłęd te ludzie. E, nieważne. E,
Skręć w lewo.
no już, przepraszam za tą nawigację. No tak się rozgadał chłop, że... E, no i ja tutaj sobie generalnie wczoraj wziąłem dzień wolny. E, spędziłem fajnie ten dzień z żoną, z rodziną, odpocząłem, tak jak wspominałem, dwie niedziele miałem pod rząd pracujące, tam nie wiem ile to dni, chyba czternaście jak dwie niedziele, nie? Plus poniedziałek był też w pracy, to piętnaście dni pod rząd. Nic mi się nie stało, więc, więc to jest jakby normalne, czy nienormalne, no już, ja już sobie kiedyś powiedziałem, że nie będę tak robił, bo i tak się guzik dorobię, ale czasami tak trzeba, nie? Żeby się gdzieś tam odkuć po chorobach i po tego typu tematach. Eee, I co? No i później dzieciaki wróciły ze szkoły, eee, zaprowadziłem córkę, e, tą najmłodszą Julię, Juliankę moją, e, i, i od, e, dzieciaki wróciły wszystkie ze szkoły, zrobiliśmy sobie dzień ze wspominkami, grałem wczoraj bardzo dużo na gitarze, no taki mega relaksujący dzień, dzisiaj jestem naładowany, pełen energii, jakbym naprawdę z jakiegoś urlopu wrócił, reset głowy, czyste myśli, e, jestem skupiony na tym, co przynoszą, co będą przynosiły kolejne dni w moim amerykańskim e, śnie. Tak, tu jest takie ładne miasteczko, Algonquin się nazywa. E, fajna taka staróweczka, fajne tutaj takie klimaty trochę europejskie. Przed nami górka, pod którą nie mogłem podjechać, pod którą stały samochody po lewej i po prawej. Ta górka nie jest tak naprawdę nic strasznego, jak widzicie, to jest tylko mały podjazd, ale co, jest długa i jak tu było bardzo ślisko, no to naprawdę nie szło pod to podjechać. I to mnie przeraziło i dlatego wczoraj nie pojechałem do pracy, bo bałem się właśnie te, tego podjazdu. Tu jakiś korek się jeszcze zrobił. Rzadko tu są korki. Tu jest jakaś knajpka amerykańska. O i tak, no, więc z auta chciałem się z wami przywitać z mglistego Illinois. Chciałem podziękować serdecznie, tutaj chyba kolega bez cięcia e, wspomniał mi o pewnej kamerze. Obejrzałem wczoraj kilka recenzji i wypada dużo lepiej niż e, tutaj główna kamera nurtu sportowego, czyli GoPro. E, kamera Insta trzysta sześćdziesiąt Ace Pro. E, I tak, odkładam na nią kaskę, e, wpadnie trochę, e, poprawi się moja sytuacja finansowa i na pewno ją sobie zakupię. Bo robi robotę. No robi robotę tam, gdzie są ciemniejsze miejsca, czyli tak jak na przykład w łazienkach często mam niedoświetlone te pomieszczenia, tak jak gdzieś wieczorne zdjęcia, wieczorne, no, bardzo często i normalne w ciągu dnia. Kamera GoPro ma to do siebie, że ma ten strasznie mały obiektyw, przez co mało światła wpada i te obrazki są ciemne. Ona super, idealnie nagrywa w piękne słoneczne dni, czyli gdzieś tam Kalifornia, Floryda. To tam można to sobie obejrzeć, a jednak w tych ciemniejszych, no to na, nagrywa do bani, w nocy to w ogóle zapomnij, wieczorem też zapomnij, zaraz ziarno wyskakuje, nawet jak zmniejszysz sobie I S O na czterysta czy nawet pięćset, pięćset, czterysta, to już tam nic nie zobaczymy, będą takie szumy. Eee, to tyle, nie chcę tak przegadywać, mam nadzieję, że coś fajnego się dzisiaj eee, zdobędzie, jak nie, to zobaczymy co. No dzisiaj będę robił, jak to się mówi po amerykańsku, polsku, e, peciować ściany. Na Florydzie tak się nie mówi, e, ale tu się mówi peciowanie. Tutaj wszyscy Polacy, którzy są nieco dłużej, już mówią peciowanie. No w Polsce się mówi, robi zaprawki gipsowe, gładzie i tak dalej. E, to też umiem robić, chyba. To jest jakby etap rozwoju, że zanim doszedłem do zostania glazurnikiem, no przeszedłem przez te prostsze etapy. Uważam, że gładzie, gipskartony, ścianki, te wszystkie zabudowy, to wszystko to jest takie malowanie, malowanie natryskowe. To są pewne etapy rozwoju i, i dochodzisz, przechodząc przez te wszystkie etapy początkowe, dochodzisz do momentu, w którym jestem obecnie, czyli jestem glazurnikiem.
Nie wiem, jaki jest kolejny etap rozwoju, już chyba nie ma. Można być tylko lepszym glazurnikiem, robiąc na przykład duże formaty, albo nie wiem, sami mi powiedzcie, jaki jest kolejny etap rozwoju budowlańca. No, zaczynałem od pomocnika. Nosiłem wiaderka, cementy, murarkę robiłem, e, później przechodziłem przez kolejne etapy, elewacje. Miałem dużo rusztowania swojego na takie domki czterysta metrów kwadratowych. Elewację obstawiałem sobie domek w całości, e, e, taki jednopiętrowy naokoło i robiliśmy z chłopakami elewację. To wszystko porzuciłem e, i jestem tu, gdzie jestem. Nie chcę, by być przegadany cały vlog, bo tam dostaję e, informację, że o, taki moje te filmy takie mocno przegadane. No pokazuję co, nie pokazuję swojej twarzy, pokazuję teraz, gdzie jadę. E, pokazuję trochę tej brzydkiej Ameryki, bo jest brzydko. Cena paliw na stacji benzynowej. Proszę bardzo. E, jadę. Do usłyszenia w kolejnej odsłonie. Siemaneczko. Eee, siemanko. Słuchajcie, dzisiaj mam za zadanie dokonania tutaj kilku takich reparacji na ścianach u klienta. To jest ta łazienka, którą ją tutaj, spójrzcie. O, ta ona. Jak wiecie. Mam tutaj do załatania kilka gniazdek. Gniazdko zostało tutaj usunięte. Jak się pozbyć takiej dziury? A no zobaczcie. Nie wiem, czy znacie taki patent. Ja już mam przygotowane takie kowerki. A, o. Cyk. Nie wiem, widać, nie widać. To jest kawałek płyty gipsowo-kartonowej o pewnych tam wymiarach. Jest zostawiony ten, żeby on tutaj nam sobie wspierał. Cyk, przyklejamy, zamykamy i z bani smarujemy to towarem. O, cyk. Ręce mi nie, mi nie chodzą jakoś tak, jak powinny, bo ostatnio dawno tego nie robiłem. Po prostu. I brak mi e, takiej obycia. Myślę, że e, na koniec dnia to obycie wróci. Wyciskamy sobie naddatek tego towaru. Niech ktoś odbierze ten telefon.
Niezły, szybki sposób, co? Na załatanie dziury. Coś tu jest, coś mi tam siedzi, szponci mi. No nic. Później go załatwimy, jak już to wyschnie. Cyk. I następna. Tam mamy jeszcze jedno. I znowu sobie atakujemy. Czekajcie. No taki sam schemat jak przy poprzednim. Teraz pójdę po rozum do głowy. I sobie to najpierw przygotuję, żeby mnie nic nie wkurzało. Ja. Chła, chła. A, coś tu nie pasie. Siemaneczko. Słuchajcie, obiecałem wam, że wam pokażę, jak się robi te kowerki do takich dziur z płyt kartono-gipsowych, żeby szybko i w, wydaje mi się, że w miarę fajny sposób to y, zamknąć. Chciałem wam pokazać, czym się tu zajmuję, więc tak, całe to pomieszczenie, całe to tutaj było, y, pracował tutaj właściciel, y, no ale y, on ma tam, robił to po pracy, wiecie, chodzi na, tam do swojej roboty i po robocie zabierał się za te prace budowlane. On nie jest budowlańcem, jest mechanikiem samochodowym, lakiernikiem. Y, I ja tutaj y, zostałem poproszony o wycenę, dałem fajną cenę, tak mi się zdaje, żeby to pokończyć. Tu będę wtapiał siatki na te plastikowe te narożniki naokoło, pozabezpieczam, tak samo tutaj powtapiam, bo z doświadczenia wiem, że tutaj będzie to pękało. On tutaj mm, ponakładał, tylko używał tego miękkiego gipsu finiszowego. I finiszowy gips, jak wiecie, dacie go grubiej, to się zrobi taka historia, nie? Że to wszystko od grubości, od ilości popęka. Ja teraz to drę. Tutaj, jak widzicie, wczoraj to poszlifowałem już wszystko. Nie mam tutaj dużej żyrafy. Wszystko robię tym małym bączkiem. A w sumie jestem zadowolony. Nie ma tak tego syfu, nie ma kurzu. Więc ja to wszystko, całe sufity tu muszę jeszcze posz, yy, wyszlifować i dopiero będę nakładał właściwy gips. Yy, to jest to pomieszczenie jedno.
Tutaj e, tak samo muszę to wszystko poszlifować. Ten kowarek to widzieliście wczoraj, go zrobiłem. Zaraz Wam pokażę, jak łatwo się to robi, jak szybko te, przygotowuje się te podkładki. Tu jest dziura jeszcze do zrobienia, do ogarnięcia i tą jakby widzieliście wczoraj. Efekt jest bardzo fajny, wystarczy go teraz lekko tym finiszowym już szpachlnąć. I cześć, i z wami, nie? Tu mam trochę takich naprawek po karniszach gdzieś, tutaj, tu widzicie, powpuszczał sobie pianki, bardzo mądrze, bo ten montaż w amerykańskich domach to jest śmieszny. Ja Wam pokażę, jak u mnie w domu pracuje okno. Żona chciała zamknąć tą szybę, tą, tą górną do, dosunąć do góry, wzięła tutaj lekko nacisnęła, popchnęła do góry, okno wypadło prawie. Czy no, wysunęło się, tak? Wysunęło się cały ten narożnik górny, wysunął się, ja go musiałem złapać i, i dociągnąć. Taki jest amerykański montaż okien. To nie byle co, jak się mówi, że a tak zrobiłem, byle jak po amerykańsku. E, więc ja to sobie wszystko szlifuję. E, myślę, że tył będzie fajnie, tylko lekko zaprawek zrobić już. E, tak jak takie babolki. Mm. Cały ten sufit, sufit sobie podwiesił właściciel. Naprawdę jestem w szoku jego pracowitości, bo to robi po godzinach, nie? Po robocie. Więc znowu tutaj na tych narożnikach wszędzie daję siatki. E, tutaj daję papier na łączeniach i to. E, tutaj tylko przejść tam, gdzie są pozaznaczane te elementy, to zrobić. Tak, ja to właśnie te kładłem, wszystkie panele tutaj robiłem, nie? Tutaj zostały tam przeniesione ścianki, tutaj też jakiś papier pójdzie. Tutaj sufit go tam spróbujemy ładnie wyrównać, żeby była jedna płaszczyzna. Tak samo tutaj tą ścianę spróbujemy ładnie zrobić, żeby było. I tutaj trochę dziurek tylko. I to robię. Te trzy pokoje. Sorki, bateria kolejna padła. Mam trzy takie zamienniki Newel, ale one już mają kilka lat za sobą i trochę pracy. E, mam jeszcze oryginalne. Oryginalne widzicie, troszkę jej się spuchło, przytyło, ale cały czas jeszcze działa. E, jak coś, to mam jeszcze Newela, e, a to jest do aparatu i Panasonica do aparatu. Eee, no w każdym bądź razie mm, no muszę już, najwyższa pora przesiąść się na tego właśnie Ace e, Insta trzysta sześćdziesiąt Ace Pro, tak jak tam mi tutaj kolega e, widz e, wierny, długotrwały, nie wiem jak to, dobra, skończył już pitolić Sylwester, Polecił i sprawdziłem i tak, to będzie moja kolejna kamera. Wydaje mi się, że to będzie dobry wybór i wtedy wszystko już będę vlogował po prostu tamtą jedną kamerą, bo ma fajne kolory i fajnie oddaje właśnie to, co się dzieje. A no, tylko muszę czekać, aż tam się od, od, odkuję z kasą, bo no bo marnie zacząłem ten rok finansowo i, i... A jeszcze zakup samochodu jest, żeby żona poszła do pracy, muszę jej oddać auto. Najwyższa pora. W sensie oddać jej auto. A to, czy ona pójdzie do pracy teraz, czy później, czy ten, to ja to bym nawet wolał, żeby nie szła, bo wtedy fajnie jest wszystko w domu przygotowane, wszystko zrobione. No ale wiadomo, że to żona ma swoje życie i, i też chce, żeby sobie z niego tam korzystała tak jak chce ona. Mi przybędzie po prostu troszkę więcej obowiązków, chociaż zawsze jak pracowała, to ro- robiła to, co miała zrobić w domu i, i po prostu tyle. Dobra, bo znowu coś mieszam i będzie cały przegadany vlog. Słuchajcie, zakładam kamerkę na y, czajniczek mój i, i pokażę Wam, jak się to wycina. Na oko zauważy mój nowy pasek. E, taki sobie kupiłem na Amazonie, jakieś tam nieduże dolarki, dolarsy kosztował. Wygląda jak oryginalny, oczywiście nie jest, ale ma wszystkie takie zapięcia, emblematy i tak dalej, solidne, więc nie martwię się, że coś mi odpadnie. Został zmieniony, szybki jeszcze nie zmieniłem, w sensie tej, takiego zabezpieczenia szybki właściwej. Zmienię sobie, jak będę miał chwilę czasu. Mamy kawałek płyty, oto on. Przykładamy sobie do otworu, który chcemy uzupełnić i zaznaczamy sobie odpowiednio mniejszy otwór. Jak chcemy zrobić, dajmy na to stąd dotąd, no to wiadomo, przykładamy, zaznaczamy ołówek tu, ołówek tu. Później przykładamy sobie tak, zaznaczamy otwór z jednej, z drugiej strony. Ja używam do tego mojego magicznego kątowniczka i sobie jakoś tam w miarę przenoszę. Nie jakoś tam specjalnie, nie pieścimy się z tym, nie kombinujemy, żeby to było jakoś tam super idealnie równo. Nikt z tego strzelać nie będzie, a chodzi o to tylko, żeby uzupełnić dziurę i żeby w dziurze nie, nie była pusta przestrzeń, żeby coś, ten, coś tam to wypełniało, żeby, bo to zaraz będzie falować, coś będzie odchodzić, farba podejdzie i tak dalej. Po prostu odrywacie. Nie wiem, czy dobrze widzicie, czy nie.
I oto mamy gniazdko, wymiar gniazdka, czy tam włącznika, czy czegoś, czy naszej dziury, które chcemy zamaskować. O, tu smarujemy wszędzie syto, syto naprawdę tym e, e, gładzią, gipsem. Przymykamy szpachelką, ściągamy, tak jak widzieliście na filmie. Już i robota zrobiona. Dobra, zabieram się za szlifowanie. E, to muszę wszystko festa wyszlifować, bo naprawdę jest grubo towaru. I jak to wszystko wyszlifuję, te, te wszystkie połączenia, dopiero zabieram się za szpachlowanie. Cały dzień chodzę, sobie szpachluję wszystko. Ostatnio takie gładzie, takie szpachlowanie takich płyt robiłem dawno temu, ale kiedyś robiłem gładzie natryskowe, robiłem gładzie wałkiem, malowałem yy, natryskiem, miałem dwa agregaty, robiłem to zawodowo, z tego żyłem, później przeszedłem jakby etap ewolucji, popchał mnie dalej i zająłem się glazurnictwem, tylko sprecyzowałem się. No i tak, no do tej roboty używam takiej to oscylacyjnej maszynki podłączonej do mojego odkurzacza. Jest ona tutaj, miała być na jedynce nastawiona, bo mam ostry papier. I co więcej? No więcej jest to, że ona jest ciężka niestety przez baterię. Ale jest coś za coś, tak? To nie plątą mi się dodatkowe przewody, tylko muszę pilnować rury od odkurzacza. Jest takie podłączenie tutaj. I to jest fajnie na ciasno. Nieźle zasysa, nie ma problemu z pyłem. Zaraz zobaczymy, jak to na suficie. Nie wiem, co wy widzicie, cholerka. Yeah. Dobra. Mniej gadania, więcej roboty. Telefon trzeba by sobie schować do kieszonki. Chcę wam tylko tu kawałek pokazać, jak z tym idzie. Czy to nie idzie, czy idzie. Będzie was wkurzał zaraz ten, więc załóżcie albo ściszcie mikrofony, albo, albo nie.
No i taka mnie praca w dzisiejszym dniu czeka. E, to taki krótki odcineczek, zaraz go składam i, i montuję, mm, żeby, żeby coś się działo, żeby było, żebyście wiedzieli, że żyję, że wszystko u mnie w porządku. E, dziękuję wszystkim za, za to, że mnie oglądacie, że tak fajnie komentujecie. Jest mi niezmiernie miło odpisywać Wam na wszystkie komentarze, e, które mi wpadną w oko. Myślę, że tak mam skuteczność w odpisywaniu dziewięćdziesiąt procent. Mm, także, e, dziękuję Wam, moi drodzy, i do zobaczenia w kolejnej części.